Christie, Parker Pyne na tropie. Dom w Shirazie. O 6 rano pan Parker Pyne wyruszył do Persji po krótkim pobycie w Bagdadzie. W małym jednopłatowcu było bardzo niewiele miejsca dla pasażerów, a dziwna pozycja, jaką musiał przybrać pan Pyne, obdarzony bądź co bądź pokaźną sylwetką, żeby zmieścić się na wąziutkim siedzeniu, nie wyglądała na szczególnie wygodną. Wraz z nim w podróż wyruszyły dwie osoby. Tęgi rumiany mężczyzna, już na pierwszy rzut oka sprawiający wrażenie gaduły, oraz chuda kobieta o wąskich ustach, nadających jej twarzy wyraz zdecydowania. W każdym razie, pomyślał pan Pyne, nie wyglądają na takich, którzy by chcieli zasięgnąć u mnie profesjonalnej porady. I nie zasięgnęli. Kobieta była amerykańską misjonarką, zdecydowaną ciężko pracować i być szczęśliwą, natomiast mężczyzna pracował dla firmy naftowej. Zdołali przedstawić swoje życiorysy Parkerowi, zanim jeszcze samolot wystartował. Niestety jestem tylko zwykłym turystą, powiedział pan Pyne tonem pełnym potępienia samego siebie. Zamierzam zwiedzić Teheran i Szafhas i Shiraz. Czysta melodia tych słów tak go zachwyciła, gdy je wymawiał, że natychmiast powtórzył to jeszcze raz. Spojrzał na rozciągający się w dole krajobraz. Pustynna równina. Głęboko odczuwał tajemniczą aurę tych rozległych, niezamieszkanych terenów. Samolot wylądował w Kermanszy do odprawy celnej i paszportowej. Urzędnicy otworzyli torbę pana Pyne'a i z podnieceniem przeprowadzili oględziny pewnego małego kartonowego pudełka. Zadali mu wiele pytań, a ponieważ pan Pyne nie rozumiał perskiego, sprawa okazała się dosyć kłopotliwa. Podszedł do nich pilot, przystojny, jasnowłosy Niemiec o głębokich niebieskich oczach i ogorzałej twarzy. Pomóc? Zapytał uprzejmie. Pan Parker Pyne, który od dłuższego czasu prezentował cudowną, realistyczną pantomimę, ale jak się wydawało zupełnie bez powodzenia, odetchnął z ulgą. To proszek na insekty, powiedział. Czy może im to pan jakoś wyjaśnić? Pilot wyglądał na zbitego z tropu. Proszę? Pan Pyne powtórzył swoje błaganie po niemiecku. Pilot uśmiechnął się i przetłumaczył je na perski. Smutni urzędnicy rozpromienili się. Wyraz napięcia zniknął z ich poważnych twarzy, które rozjaśniły się w uśmiechu. Jeden z nich nawet zaśmiał się głośno. Najwyraźniej taki koncept wydawał im się zabawny. Trójka pasażerów ponownie zajęła miejsce w samolocie i podjęła podróż. Nad Hamadanem maszyna obniżyła lot, żeby zrzucić pocztę, ale nie wylądowali. Pan Pyne wyglądał przez okno, próbując dojrzeć skałę Behistun, romantyczne miejsce, gdzie Dariusz opisał potęgę swego imperium i historię podbojów w trzech różnych językach – babilońskim, medyjskim i perskim. Przylecieli do Teheranu o 1:00. Tutaj musieli przejść przez dużo więcej formalności. Niemiecki pilot stanął obok pana Pyne'a i z uśmiechem przysłuchiwał się, jak ten kończy odpowiadać na długi ciąg pytań, który zupełnie nie rozumie.
Co ja powiedziałem? Zapytał Niemca. Że pana ojciec ma na imię turysta, pana zawód to Charles, panieńskie nazwisko matki brzmi Bagdad, a pan pochodzi z Harriet. Czy to ma jakieś znaczenie? Najmniejszego. Można mówić cokolwiek, to im zupełnie wystarcza do szczęścia. Pan Pyne rozczarował się Teheranem, który wydał mu się przygnębiająco nowoczesny. Taką opinię wyraził, kiedy następnego wieczoru, wchodząc do hotelu, wpadł przypadkiem na pilota Herr Schlagala. Wiedziony nagłym impulsem zaprosił go na kolację, na co Niemiec ochoczo przystał. Gruziński kelner przyjął od nich zamówienia. Po chwili podano jedzenie. Kiedy dotarli do etapu La Torte, dość lepkiej czekoladowej substancji, Niemiec zagaił. Zatem wybiera się pan do Shirazu. Tak, polecę tam samolotem, a potem wrócę do Isfahanu i Teheranu samochodem. Czy to z panem będę jutro leciał? Ach nie, ja wracam do Bagdadu. Od dawna pan tu pracuje? Od 3 lat. Właśnie wtedy powstało nasze przedsiębiorstwo. Jak dotąd nie mieliśmy ani jednego wypadku. Ubenrufen postukał w stół. Wniesiono grube filiżanki wypełnione słodką kawą. Mężczyźni zapalili. Moimi pierwszymi pasażerami były dwie panie. Niemiec pogrążył się we wspomnieniach. Dwie angielskie damy. Tak? Zachęcił go pan Pyne. Jedna była młodą damą z bardzo dobrego domu, córką jednego z waszych ministrów. Jak ona się nazywała? A, Lady Esther Carr. Była ładna, nawet bardzo, ale szalona. Szalona? Zupełnie. Teraz mieszka w Shirazie, w wielkim domu. Nosi wschodnie stroje i nie życzy sobie widywać żadnych Europejczyków. Czy tak powinna żyć dobrze urodzona dama? Zdarzają się takie przypadki, odpowiedział pan Pyne. Na przykład Lady Hester Stanhope. Ta jest obłąkana, gwałtownie przerwał jego towarzysz. To było widać w jej oczach. Takie same oczy miał dowódca mojej łodzi podwodnej w czasie wojny. Teraz jest w zakładzie dla umysłowo chorych. Pan Pyne zadumał się. Dobrze pamiętał lorda Mitchelsfelda, ojca Lady Esther H. Carr. Pracował dla niego, kiedy tamten był ministrem spraw wewnętrznych. Postawny blondyn o wesołych niebieskich oczach. Raz widział też Lady Mitchelster, słynną irlandzką piękność o kruczoczarnych włosach i fiołkowych oczach. Oboje byli urodziwymi, normalnymi ludźmi, ale rzeczywiście w rodzinie Carra zdarzały się choroby psychiczne. Ujawniały się od czasu do czasu co drugie pokolenie. To dziwne, pomyślał, że Szlagal tak pokreśla tę sprawę. A ta druga dama? Zapytał od niechcenia. Ta druga dama nie żyje. Coś w jego głosie sprawiło, że Parker przyjrzał mu się uważnie. Oddałem jej serce, wyjaśnił Herr Szlagal. Tęsknię za nią. Dla mnie była najpiękniejszą istotą na świecie. Wie pan, jak to jest. Takie rzeczy spadają na człowieka zupełnie nieoczekiwanie. Była jak kwiat, jak kwiat. Westchnął głęboko. Raz pojechałam ją odwiedzić w tym domu w Shirazie. Lady Esther zaprosiła mnie, a moja najdroższa, mój kwiat, bała się czegoś.
Widziałem to. Kiedy następnym razem wróciłem z Bagdadu, dowiedziałem się, że nie żyje. Nie żyje. Zamilkł, ale po chwili dodał z namysłem. Może ta druga ją zabiła. Ona jest obłąkana, mówię panu. Znów westchnął, a pan Pyne zamówił dwie benedyktynki. Curaçao jest dobre, stwierdził gruziński kelner i przyniósł im dwa kieliszki curaçao. Tuż po południu następnego dnia pan Parker Pyne po raz pierwszy ujrzał Shiraz. Lecieli nad łańcuchami górskimi, poprzecinanymi wąskimi, wyludnionymi dolinami, a potem nad jałową spieczoną pustynią. I nagle ich oczom ukazał się Shiraz, szmaragdowo-zielony klejnot w samym sercu pustkowia. Przypadł panu Pyne'owi do gustu o wiele bardziej niż Teheran. Nie przeraziły go ani prymitywne warunki w hotelu, ani równie prymitywne ulice. Trafił tam akurat w porze perskiego karnawału. Poprzedniego wieczora rozpoczął się festiwal Nanruz, trwający 15 dni uroczystości, w czasie których Persowie obchodzą swój nowy rok. Wędrował po pustych bazarach, aż wyszedł na ogromne otwarte błonia na północy miasta. Cały Shiraz świętował. Któregoś dnia wyprawił się za miasto. Był na grobie poety Hafiza i w drodze powrotnej zauważył dom, który niezwykle go zafascynował. Cały wyłożony błękitnymi, różowymi, żółtymi kafelkami, otoczony zielonym ogrodem, w którym połyskiwał strumień i rosły drzewka pomarańczowe oraz róże. Dom z marzeń. Postanowił dowiedzieć się czegoś o nim wieczorem, podczas kolacji z angielskim konsulem. Fascynujące miejsce, nieprawdaż? Został wybudowany przez poprzedniego bardzo zamożnego gubernatora Luristanu. Ten to potrafił ciągnąć korzyści ze swego stanowiska. Teraz należy do pewnej Angielki. Musiał pan o niej słyszeć. Lady Esther Carr. Zupełna wariatka. Udaje tubylca. Nie chce mieć nic wspólnego z niczym ani nikim pochodzącym z Anglii. Jest młoda? Zbyt młoda, żeby robić z siebie takie dziwadło. Gdzieś koło 30. Była z nią jeszcze jedna Angielka, prawda? Słyszałam, że nie żyje. Tak, to się wydarzyło jakieś 3 lata temu, dzień po tym, jak objąłem swoje stanowisko. Barha, mój poprzednik, zmarł nagle, wie pan. A jak ona umarła? Spytał bez ogródek pan Pyne. Spadła z tarasu na pierwszym piętrze. Była pokojówką, czy też damą do towarzystwa Lady Esther. Nie pamiętam już. W każdym razie niosła tacę ze śniadaniem i nie zauważyła krawędzi tarasu. Smutna sprawa. Nic się nie dało zrobić. Roztrzaskała sobie głowę na kamieniu. Jak się nazywała? Chyba King, a może Willis? Nie, to jest ta misjonarka. Całkiem ładna dziewczyna. Czy Lady Esther bardzo się tym przejęła? Tak, nie, nie wiem. Zachowała się dziwnie. Nie potrafiłem jej rozszyfrować. To bardzo władcza osoba. Od razu widać, że jest kimś, jeśli pan wie, co mam na myśli. Trochę mnie przeraził jej rozkazujący ton i te ciemne oczy miotające błyskawice.
Zaśmiał się z zażenowaniem, popatrzył ciekawie na swojego towarzysza. Pan Pyne wpatrywał się w przestrzeń niewidzącym wzrokiem. Zapałka, którą zamierzał przypalić papierosa, płonęła w jego dłoni. W końcu poparzyła mu palce, więc upuścił ją z okrzykiem bólu. Dostrzegł wreszcie zdumienie na twarzy konsula i uśmiechnął się. Proszę mi wybaczyć, powiedział. Bujał pan w obłokach, co? Tak, rozciągnął się stamtąd ciekawy widok, odparł enigmatycznie pan Pyne. Pogrążyli się w rozmowie o innych sprawach. Tego wieczora przy świetle małej lampki oliwnej Parker Pyne napisał list. Długo się wahał nad odpowiednim doborem słów, jednak rezultat był bardzo prosty. Pan Parker Pyne składa wyrazy uszanowania Lady Esther Carr i pragnie poinformować, że gdyby zechciała zasięgnąć jego porady, pozostanie w hotelu Fars jeszcze przez 3 dni. Dołączył do listu wycinek z gazety zawierający słynne ogłoszenie. Jesteś szczęśliwy? Jeśli nie, zasięgnij rady pana Parkera Pyne'a. Richmond Street 17. To powinno zadziałać, mruknął do siebie, ostrożnie układając się w niezbyt wygodnym łóżku. Zaraz już prawie 3 lata, tak, powinna zareagować. Odpowiedź nadeszła nazajutrz około 4 po południu. Przyniósł ją perski służący, który w ogóle nie znał angielskiego. Lady Esther Carr będzie zachwycona, jeżeli pan Parker Pyne zechce złożyć jej wizytę dziś o 9 wieczorem. Pan Pyne uśmiechnął się. Drzwi otworzył ten sam służący. Poprowadził Parkera przez ciemny ogród, a następnie do zewnętrznych schodów prowadzących na tył domu. Tam przeszli przez drzwi na centralny dziedziniec, czy raczej taras otwarty na nocne niebo. Pod ścianą stała duża otomana, a na niej spoczywała zachwycająca postać. Lady Esther miała na sobie wschodnie szaty. Można by wysunąć przypuszczenie, że nie bez znaczenia dla jej upodobań był fakt, iż wyjątkowo pasowały one do jej pięknej twarzy o orientalnych rysach. Konsul nazwał ją władczą i rzeczywiście tak właśnie wyglądała. Brodę miała wysoko uniesioną, a w oczach dumny błysk. Pan Parker Pyne? Proszę usiąść tutaj. Wskazała dłonią na stos poduszek. Na środkowym palcu zalśnił ogromny szmaragd z wyrzeźbionym herbem jej rodziny. Pan Pyne pomyślał, że to pamiątka rodowa warta zapewne niezłą fortunę. Usiadł posłusznie, choć nie bez pewnych kłopotów. Mężczyźnie jego postury niełatwo z wdziękiem usiąść na podłodze. Pojawił się służący z kawą. Pan Pyne wziął filiżankę i z zadowoleniem zaczął popijać małymi łykami. Jego gospodyni przyjęła orientalny sposób bycia, charakteryzujący się niezmąconym spokojem. Nie spieszyła się z rozpoczęciem rozmowy. Ona również sączyła kawę z na wpół przymkniętymi oczami. Wreszcie odezwała się. Zatem pomaga pan nieszczęśliwym ludziom, powiedziała. Przynajmniej tak utrzymuje pan w swoim ogłoszeniu. Owszem. Dlaczego przysłał je pan akurat do mnie? Czy tak załatwia pan interesy w czasie podróży? Jej ton brzmiał wyraźnie zaczepnie, ale pan Pyne zignorował to. Odpowiedział po prostu. Nie, kiedy podróżuję, chciałbym zupełnie oderwać się od spraw zawodowych.
Czemu więc napisał pan do mnie? Ponieważ miałem powód wierzyć, że jest pani nieszczęśliwa. Zapadło milczenie. Pan Pyne był ciekaw, jak ona to przyjmie. Szybko podjęła decyzję. Roześmiała się. Zapewne sądzi pan, że każdy, kto porzuca świat i żyje tak jak ja, odcina się od swego narodu i kraju, robi to, gdyż jest nieszczęśliwy. Myśli pan, że to smutek, rozczarowanie i inne takie uczucia skazały mnie na wygnanie? Och, jak miałby pan zrozumieć? Tam w Anglii byłam jak ryba bez wody. Tu jestem sobą. Mam orientalną duszę. Kocham takie usposobienie. Nie potrafi pan tego zrozumieć. Pan musi uważać mnie za szaloną. Nie jest pani szalona, odrzekł jej gość z absolutnym przekonaniem. Spojrzała na niego zaintrygowana. Ale ludzie twierdzą, że jestem szalona. Idioci. Nie wszyscy muszą być tacy sami. Osiągnęłam tutaj pełnię szczęścia. A jednak zaprosiła mnie pani, bym przyszedł, zauważył Parker. Przyznam, że zaciekawił mnie pan. Urwała, ale po chwili podjęła. Poza tym, choć nie chcę nigdy wrócić tam, do Anglii, to jednak czasami chętnie bym posłuchała, co się dzieje w świecie, który pani porzuciła. Potwierdziła skinieniem głowy. Pan Pyne zaczął mówić. Jego głos łagodny i spokojny, początkowo brzmiał cicho, a potem chwilami głośniej, gdy podkreślał tę lub inną wypowiedź. Mówił o Londynie, o ploteczkach z towarzystwa, o znanych kobietach i mężczyznach, o nowych restauracjach, klubach nocnych, wyścigach, polowaniach i skandalach w wiejskich rezydencjach. Opowiadał o ubraniach, paryskiej modzie, o małych sklepikach w niemodnych dzielnicach, gdzie można coś kupić za śmieszne pieniądze. Rozprawiał o teatrach i kinach, przekazywał filmowe nowinki, mówił o budowie nowych przedmieść, o samochodach, sadzonkach, ogrodnictwie, aż w końcu odmalował swojski obraz Londynu wieczorem, z tramwajami, autobusami i tłumami spieszącymi po pracy do domów, do czekających na nich małych mieszkanek, a zakończył ciepłym opisem życia angielskiej rodziny. Był to doprawdy godny uwagi występ, ujawniający głęboką i niezwykłą wiedzę, a także umiejętność inteligentnego doboru faktów. Lady Esther opuściła głowę, z jej pozy zniknęła cała arogancja. Przez chwilę po jej policzkach wolno toczyły się łzy, a gdy pan Pyne skończył, porzuciła wszelkie udawanie i głośno załkała. Parker Pyne nie odzywał się. Siedział, przyglądając się w milczeniu. Wyglądał na zadowolonego z siebie, tak jakby przeprowadził eksperyment, który przyniósł pożądane rezultaty. W końcu uniosła głowę. I co? Spytała z goryczą. Jest pan zadowolony? Teraz tak. Jak ja mam się z tym pogodzić? Jak? Zostać tu na zawsze, nigdy już nikogo nie zobaczyć? Krzyknęła, tracąc nad sobą kontrolę, ale szybko wzięła się w garść. No i? Zapytała zawziętym tonem. Nie spyta pan o to, co oczywiste? Nie powie pan, skoro tak bardzo pragnie pani wrócić do domu, to czego pani tego nie zrobi? Nie. Pan Pyne pokręcił głową. W pani przypadku sprawa nie jest taka łatwa. Po raz pierwszy w jej oczach dostrzegł błysk strachu.
Wie pan, dlaczego nie mogę wrócić? Chyba tak. Nieprawda, potrząsnęła głową. Nigdy nie odgadł pan prawdziwego powodu. Ja nie zgaduję, zaprzeczył. Obserwuję i porządkuję fakty. Nic pan nie wie. Zdaje się, że będę musiał panią przekonać, uprzejmie powiedział Parker. Rozumiem, że przyleciała pani tutaj z Bagdadu samolotem nowej niemieckiej linii powietrznej Lady Esther. Tak. Pilotem był młody Niemiec, Herr Schlegel, który później odwiedził panią. Tym razem tak zabrzmiał jakoś inaczej, dużo łagodniej. Przybyła tu również pani przyjaciółka, czy raczej towarzyszka, która zmarła. Jego głos był teraz zimny i ostry niczym stal. Moja dama do towarzystwa. Nazywała się Muriel King. Lubiła ją pani. O co panu chodzi? Natychmiast się opanowała. Była bardzo przydatna. Powiedziała to bardzo wyniosłym tonem i pan Pyne przypomniał sobie słowa konsula. Od razu widać, że jest kimś, jeśli pan wie, co mam na myśli. Czy było pani przykro, kiedy umarła? Ja, naturalnie. Doprawdy, panie Pyne, czy rzeczywiście musimy o tym rozmawiać? Spytała gniewnie, nie czekając na odpowiedź, ciągnęła dalej. Bardzo mi było miło pana gościć, ale jestem już trochę zmęczona. Proszę powiedzieć, ile jestem panu winna? Lecz pan Pyne nie poruszył się. W najmniejszym stopniu nie okazał, że czuje się urażony i spokojnie podjął zadawanie pytań. Od śmierci panny King Herr Schlegel nie odwiedził pani. Czy przyjęłaby go pani, gdyby przyjechał? Na pewno nie. Odmawia pani kategorycznie? Kategorycznie. Nie przyjmę Herr Schlegela. Tak, z namysłem powiedział pan Pyne. Nie mogła pani odpowiedzieć inaczej. Zbroja arogancji pękła odrobinę. Lady Esther odezwała się niepewnie. Nie, nie wiem, co pan ma na myśli. Czy wiedziała pani, Lady Esther, że młody Schlegel zakochał się w Muriel King? To sentymentalny młody człowiek. Nadal przechowuje wspomnienie o niej niczym cenny skarb. Naprawdę? To był niemalże szept. Jaka ona była? O co panu chodzi? Skąd mam to wiedzieć? Musiała pani na nią czasami spoglądać, odpowiedział Parker łagodnie. Ach, o to chodzi, była całkiem ładną młodą kobietą. W tym samym wieku co pani? Mniej więcej, zamilkła na chwilę. Skąd pan wie, że Szlaganowi zależało na niej? Ponieważ mi o tym opowiedział. Tak, wyraził to zupełnie jednoznacznie. Jak już wspomniałem, to sentymentalny mężczyzna. Ulżyło mu, kiedy mi się zwierzył. Był bardzo wzburzony, że zginęła w taki sposób. Lady Esther zerwała się na równe nogi. Uważa pan, że ją zamordowałam? Pan Pyne nie zerwał się na równe nogi. Nie miał potem odpowiednich warunków fizycznych. Nie, drogie dziecko, odrzekł. Nie uważam tak. I z tego względu myślę, że im wcześniej skończy pani z tym udawaniem i wróci do domu, tym lepiej.
Z jakim udawaniem? Prawda jest taka, że wpadła pani w panikę. Tak było. Zupełnie straciła pani głowę. Myślała pani, że zostanie oskarżona o śmierć swojej pracodawczyni. Młoda kobieta wykonała taki ruch, jakby chciała uciec. Pan Parker Pyne ciągnął dalej. Pani nie jest Lady Esther Carr. Wiedziałem o tym, zanim tu przyszedłem, ale musiałem panią poddać próbie, żeby zyskać całkowitą pewność. Uśmiechnął się łagodnie i dobrotliwie. Podczas opowiadania obserwowałem panią i raz po raz reagowała pani w sposób właściwy dla Muriel King, a nie dla Esther Carr. Tanie sklepy, kina, nowe osiedla na przedmieściach, jazda do domu autobusem lub tramwajem. Wszystko to wzruszyło panią. Plotki z wiejskich rezydencji, nowe kluby, nocne opowiastki o ludziach z towarzystwa, wyścigi. To wszystko nie miało dla pani znaczenia. Jego głos stał się jeszcze bardziej przekonujący i ojcowski. Proszę usiąść i opowiedzieć mi całą historię. Nie zamordowała pani Lady Esther, ale bała się pani, że może zostać o to posądzona. Niech mi pani powie, jak do tego doszło. Wzięła głęboki oddech, wróciła na otomanę i zaczęła opowiadać. Mówiła szybko, urwanymi zdaniami, jakby spieszyło jej się wreszcie to z siebie wyrzucić. Muszę zacząć od początku. Ja się jej bałam. Byłam szalona, może nie całkiem, ale trochę na pewno. Przywiozła mnie to ze sobą, a ja, głupia, byłam tak zachwycona. Uważałam, że to takie romantyczne. Mała idiotka. Tym właśnie byłam, idiotką. Zaczęło się od jakiejś historii z szoferem. Ona miała zupełnego fioła na punkcie mężczyzn. Kompletnego fioła. A ten szofer nie chciał mieć z nią nic wspólnego i sprawa się rozniosła. Przyjaciele wyśmiewali się z niej, więc zerwała kontakty z rodziną i przeniosła się tutaj. Próbowała ratować twarz, przyjmując tę pozę, wie pan, samotna na pustyni i tak dalej. Zamierzała pociągnąć to przez chwilę, a potem wrócić. Lecz dziwaczyła coraz bardziej. No i ten pilot, ona... Spodobał się jej. Przyjechał tutaj odwiedzić mnie, a ona myślała, cóż, sam pan rozumie. Lecz chyba jasno dał jej do zrozumienia. Umilkła na chwilę. I wtedy nagle napadła na mnie. Była potworna, przerażająca. Powiedziała, że nigdy już nie wrócę do domu, że mój los spoczywa w jej rękach. Mówiła, że jestem niewolnicą, nikim więcej, tylko jej niewolnicą. Że ma władzę nad moim życiem i śmiercią. Pan Pye kiwnął głową. Wiedział, jak musiała rozwinąć się ta sytuacja. Lady Esther powoli przekraczająca granicę szaleństwa, tak jak uprzednio inni członkowie jej rodu i przestraszona dziewczyna nieobyta i naiwna, gotowa uwierzyć we wszystko, co jej się powie. Ale pewnego dnia coś we mnie pękło. Zbuntowałam się. Oświadczyłam, że jeśli dojdzie co do czego, to jestem od niej silniejsza. Powiedziałam, że zrzucę ją na tamte kamienie na dole. Przestraszyła się. Naprawdę bardzo się przestraszyła. Chyba uznała, że wyhodowała żmiję na własnym łonie. Postąpiłam krok w jej stronę. Nie wiem, co sobie pomyślała, ale cofnęła się i spadła z krawędzi tarasu. Muriel King ukryła twarz w dłoniach. A co było potem? Łagodnie zachęcił ją pan Pyne. Straciłam głowę. Byłam pewna, że ludzie powiedzą, iż to ja ją zepchnęłam.
Myślałam, że nikt mi nie uwierzy i że wtrącą mnie do jakiegoś potwornego miejscowego więzienia. Jej usta drżały. Pan Pyne wyraźnie potrafił sobie wyobrazić ślepą panikę, która ją ogarnęła. A potem dotarło do mnie, że gdybym to była ja, wszystko wyglądałoby inaczej. Wiedziałam, że ma przyjechać nowy brytyjski konsul, który nigdy nie widział żadnej z nas. Poprzedni zmarł. Wiedziałam, że poradzą sobie ze służącymi. Dla niej byłyśmy tylko dwiema zwariowanymi Angielkami. Jedna nie żyje, ale druga robi swoje. Hojnie obdarowałam ich pieniędzmi, kazałam posłać po konsula. Przyszedł, a ja przyjęłam go jako Lady Esther. Włożyłam jej pierścień. Konsul był bardzo miły i wszystkim się zajął. Wyglądało na to, że nikt nie ma żadnych podejrzeń. Pan Pyne z namysłem pokiwał głową. Lady Esther Carr mogła sobie być zupełnie obłąkana, ale mimo wszystko była to Lady Esther Carr. A potem, ciągnęła Muriel, zaczęłam żałować, że to zrobiłam. Zrozumiałam, że sama byłam szalona, skazałam się na pozostanie tutaj i odgrywanie tej roli. Nie mam pojęcia, jak się z tego wyplątać. Gdybym teraz wyznała prawdę, to sprawa wyglądałaby jeszcze bardziej podejrzanie. Och, panie Pyne, co ja mam robić? Co robić? Co? Pan Pyne wstał tak szybko, jak to pozwalała jego figura. Drogie dziecko, pójdziemy teraz razem do konsula brytyjskiego, który jest bardzo miłym i przyjacielskim człowiekiem. Będzie pani musiała przejść przez pewne nieprzyjemne formalności. Nie obiecuję, że wszystko ułoży się po maśle, ale na pewno nie zostanie pani powieszona za morderstwo. Tak na marginesie, skąd się wzięła przy ciele taca ze śniadaniem? Ja ją zrzuciłam. Pomyślałam, że dzięki niej szybciej uwierzą, że to ja spadłam. Czy to była bardzo głupie? Całkiem sprytne posunięcie, odrzekł pan Pyne. Właściwie ten jeden fakt kazał mi się zastanawiać, czy przypadkiem nie zabiła pani Lady Esther, to znaczy do chwili, gdy panią ujrzałem. Wtedy wiedziałem już, że może być pani zdolna do różnych rzeczy, ale nie do tego, żeby kogoś zamordować. Dlatego, że nie mam na tyle zimnej krwi. Po prostu nie ma pani odpowiedniej psychiki, odpowiedział z uśmiechem Parker. Możemy już iść? Mamy niemiły obowiązek do spełnienia, ale pomogę pani przez nie przebrnąć. A potem do domu, do Streatham Hill, prawda? Tak też myślałem. Zauważyłem, jak ściągnęła się pani twarz w bólu, gdy wspomniałem autobus o pewnym numerze. Idziemy, moja droga? Muriel King wyraźnie się ociągała. Nigdy mi nie uwierzą, powiedziała nerwowo. Jej rodzina i wszyscy znajomi nie uwierzą, iż mogła się tak zachowywać. Proszę zostawić to mnie, uspokoił ją pan Pyne. Znam pewne fakty z historii jej rodziny. Chodźmy, dziecko, nie udawaj tchórza. Pamiętaj, że pewien młody człowiek rzewnie za tobą wzdycha. Powinniśmy wszystko tak zorganizować, żeby to on leciał z tobą do Bagdadu. Młoda kobieta uśmiechnęła się i zarumieniła. Jestem gotowa. Powiedziała i ruszyła w stronę drzwi, lecz nagle odwróciła się. Wspomniał pan o tym, że wiedział pan, iż nie jestem Lady Esther, jeszcze zanim mnie pan zobaczył. Skąd mógł pan to wiedzieć? Dzięki statystyce. Statystyce? Owszem. Zarówno lord, jak i lady Michelweder mają niebieskie oczy. Kiedy konsul wspomniał, że ich córka ma lśniące, ciemne oczy, wiedziałem, że coś jest nie tak. Ludzie o brązowych oczach mogą mieć niebieskookie dziecko, ale nie odwrotnie. To fakt naukowy, zapewniam panią.
Jest pan niesamowity, stwierdziła Muriel King.